Sponsorem głównym klubu jest firma Polagis. Okna, drzwi, bramy, rolety, żaluzje fasadowe. Pierwszego kwietnia przynosi nam kompletnie niespodziewane ruchy transferowe przy ulicy Sołtysiej dwadzieścia pięć w Katowicach. Podlesianka Katowice pozyskała nowych graczy, którzy z całą pewnością wstrząsną rozgrywkami w czwartej lidze. Kilka dni temu trener Dawid Bremer uchylił już nieco rąbka tajemnicy o jednym z zawodników.
Mówimy tutaj o ludziach, którzy naprawdę są ograni na wyższych szczeblach. Można powiedzieć, że, że będą to na pewno gwiazdy tej, e, gwiazdy tej ligi.
Nie będziemy was dłużej trzymać w niepewności. Miał być Real Madryt, miała być słynna Barcelona. Nic z tego. Kylian Mbappe, jeden z najlepszych zawodników współczesnego piłkarskiego świata, zdecydował się na transfer do Podlesianki Katowice, która jest aktualnym liderem w pierwszej grupie czwartej Ligi Śląskiej. Tak, przechodzę do Podlesianki.
Voilà, il faut, il faut s'adapter. Le plus important, c'est de garder la passion et la joie de jouer.
Widziałem, ile w klubie jest pasji i pomysłów.
Et euh, après, le reste, je pense que ça, ça va rentrer dans l'ordre parce que c'est, c'est pareil pour tout le monde.
Dla mnie było to kluczowe, bo widzę, że klub znakomicie się rozwija. Skąd w ogóle temat Podlesianki? To bardzo proste.
C'est sûr qu'en perdant, voilà, les gens vont nous attendre un peu plus, mais la pression sera la même.
Na jednym z meczów poznałem się z Mario Kuroszem. To on namówił mnie na transfer na Sołtysią.
On a, il y a toujours de la pression quand on joue et ça ne changera pas.
Nasz redakcyjny kolega i jednocześnie zawodnik Podlesianki Maciej Stachoń zapytał u źródła, czyli u Mariusza Kurosza.
Powiedz jeszcze o tym Mbappe.
Nie, nie.
<laughs> Ten, ten, ten. Gadaj, gadaj.
What to say about
No
Co mam
Mbappe?
gadaj, co mówiłeś, oglądałeś.
powiedzieć?
I watched yesterday.
Pewnego dnia poznałem Kyliana.
I watched the highlights of Mbappe, but I didn't score like this.
Rozmawialiśmy o Podlesiance, może kiedyś zagra w Podlesiance.
Maybe next time I'll score.
Rozmowa przeprowadzona została kilka dni przed ogłoszeniem transferu. Dzisiaj możemy oficjalnie potwierdzić, Kylian Mbappe został nowym zawodnikiem Podlesianki Katowice.
Après, c'est pas, c'est pas parfait, hein.
Bardzo się cieszę z tego transferu.
Il y a des matchs où, où j'ai pas été bon, mais je pense aussi qu'il faut jouer avec les autres.
Od dawna oglądam Podlesianka T V i nie mogę doczekać się wspólnej gry z Rosą, Pachem, Grzeszczem i Tomanem.
Tu ne gagnes pas tout seul.
To znakomici piłkarze.
Euh, et ça, c'est le plus important dans un sport euh, collectif.
Po ogłoszeniu transferu duży zawód panuje w Madrycie, gdzie trenerem Realu jest Carlo Ancelotti. Włoch nie ukrywa swojego rozczarowania decyzją Mbappe.
Is quiet.
Tak, jesteśmy rozczarowani, ale nie mamy wpływu na decyzję zawodnika.
I like to speak with the player. I like to listen to the player. I like to take care of the people, you know, not only the player, because before
Mbappe wybrał Podlesiankę i życzymy mu wszystkiego dobrego. Kilka słów o transferze we francuskich mediach przekazały także dwie absolutne legendy trójkolorowych, Zinedine Zidane i Thierry Henry. Dla mnie to znakomita decyzja przez niego podjęta.
C'est toujours, euh, c'est toujours, ouais, ouais, c'est sympa. Enfin, c'est toujours, euh, toujours l'émotion qui monte quand c'est toujours papa qui parle, mais ça se voit, ça s'entend.
Ludzie zapominają, że Podlesianka ma w swoich szeregach znakomitych graczy. Gdybym ja miał taką możliwość wiele lat temu, podjąłbym dokładnie taką samą decyzję.
Mais c'est bien, c'est sympa parce qu'on peut s'arrêter sur, à plusieurs moments dans, dans ma vie et, et tout est magnifique.
Myślę, że Kylian swoją grą poprowadzi Podlesiankę do wielu sukcesów.
Je dirais que ce qui est magnifique, c'est le chemin, c'est le parcours.
Mais euh, non, blague à part, et, et voilà, et c'est comme ça que j'ai commencé à être aussi euh, plus sérieux au niveau de l'école.
Rozmawiałem z Kylianem o tym transferze. Mówił, że waha się, czy wybrać Real czy Podlesiankę. Powiedziałem mu, młody, między tymi klubami różnica jest minimalna.
Et c'est pour ça que quand on parle de Clairefontaine ou de l'I N F, souvent on parle de foot.
Przemyśl sobie, gdzie ludzie będą darzyć cię większym szacunkiem, gdzie będą cię wspierać nawet w przypadku porażki.
Et ça m'a souvent énervé quand on parlait de Clairefontaine en mal, surtout au niveau de l'école. Parce que moi, ça m'a, surtout Monsieur Dussault et, et, et tout ce qui s'est passé après, ça m'a remis sur le droit chemin.
Powiedział, Thierry, to bardzo mądre, co mówisz. Wybór jest oczywisty i stwierdził, że chce tam po prostu zagrać. Kylian, witamy w Podlesiance i życzymy powodzenia. A teraz po francusku. Bienvenue à Podlesianka et bonne chance sur le terrain. Good luck, my friend.
Podlesie jedymi.